Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Syn znanego artysty wystąpi w M jak miłość. W nowym sezonie M jak miłość na widzów czekaj spore niespodzianki. Fani produkcji TVP niedługo na ekranie zobacz nowego bohatera serialu. Jak zdradzaj media, do obsady dopczy syn znanego polskiego artysty. O kim mowa? Widzowie w swoim ulubionym serialu M jak miłość będą mogli zobaczyć Jakuba Józefowicza. Cho nie wiemy, kogo zagra młody aktor, to twórcy zapewniaj, kreska E jego postaw prowadzi sporo zamieszania w kreska życie rodziny Mostowiaków. Jakub Józefowicz jest synem Janusza Józefowicza, aktora, choreografa, scenarzysty i reżysera. Sam Jakub z zawodu jest kompozytorem muzyki filmowej. Młody artysta postanowił nie rezygnować z aktorstwa. 9 listopada będziemy mogli bo zobaczy na ekranie. Józefowicz zagra w Planecie Singli 2. Czy Jakub Józefowicz zawojuje polskie kino tak jak jego ojciec? Jak wiadomo, dzięki serialowi M jak miłość bo wiele talentów aktorskich.